I czytaj je. Co tutaj masz?
5,
Okej. Co tutaj masz?
Emblem,
Bardzo ładnie.
High,
Bardzo ładnie. Co dalej?
Blank,
Bardzo ładnie. A teraz?
V,
Bardzo ładnie. Weź. Co to jest?
Moon,
Jeszcze raz?
Moon,
Bardzo ładnie.
Star,
Stars, pięknie.
Umbrella,
Umbrella, pięknie. Co teraz?
Zip.
Zipper. Bardzo ładnie. Następne? Co to teraz masz? Misiaczku?
Ja piję jeszcze kotę.
O, przyniesiesz jeszcze kota? Dobra.